Dzień dobry, przed Wami rozkład dla osób spod znaku lwa na listopad dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zaczynajmy. Trójka monet, trójka kielichów, łoby was. I szóstka monet. No proszę, jak ładnie. Zastanawiam się tylko ta szóstka monet, o co chodzi. O, ho, ho, o la la. Wiecie co, dlaczego się tak roześmiałem? Bo trójka monet jest to karta mówiąca na przykład o podpisaniu dobrej umowy. No, dziesiątka mieczy, a potem jest e, trójka monet mówiąca o tym, jest coś, co ciebie przygnębia. Jest coś, co jest dla ciebie problemem. Coś, co powoduje, że, no jak to się mówi, siedzi to na tobie kamieniem, jest tobie, ciągle o tym myślisz, bez przerwy jesteś jakaś taka zdołowana czy zdołowany. Wiecie, to może być czy to w, w sferze zawodowej, czy to w rodzinie. Ktoś może się nieładnie zachowywać, e, może wam brakować pieniędzy i tak dalej. Ale w tym miesiącu trójka monet, czyli karta mówiąca o tym, że ty na przykład podpiszesz dobrą umowę o pracę. Jeżeli jesteś osobą bezrobotną, możesz znaleźć zatrudnienie. Jeżeli pracujesz, możesz tutaj dostać awans. Jeżeli studiujesz, może być tak, że e, dostaniesz stypendium na przykład jakieś. Jeżeli ciebie coś martwiło, przepraszam, jeżeli ciebie coś martwiło, e, to tutaj się z tym kimś dogadasz, po prostu. I ta trójka kielichów, ona mówi o tym, że zobacz, tutaj jest karta pokazująca, że wy, zanim coś zrobili, zrobilibyście, to nie ufaliście temu komuś. E, każdy, że tak powiem, ruch był poprzedzony takim jakby, tak, tak, już ja cię znam, nie? Ale jednak jest trójka kielichów mówiąca o tym, że ty w tym miesiącu no masz powody do radości, masz powody do zadowolenia, tylko wiesz, do czego to doprowadzi? Że e, możliwe, że teraz się odezwą osoby, które nie piją alkoholu pewnie, ale przesadzicie z czymś. Przedobrzycie, po prostu przedobrzycie. E, postanowicie tak przyświętować, tak poluzować sobie, że wy do końca miesiąca nie dojedziecie na finansach.
No, tak to czuję, że mogą to być kwestie finansowe, ale może być też tak, że jeżeli lew lubi sobie, że tak powiem, za kołnierz nie wylewa, nie? No to ja bym powiedział, że yy, kacyk, kacyk będzie gruby i dlatego jest szóstka monet, trzeba będzie poprosić kogoś o pomoc, żeby was odwiózł do domu, albo żeby rosołek zrobił, albo w ogóle coś. No przesadzicie po prostu. Z tą radością, z tym świętowaniem, z tym zadowoleniem. Eee, I potem właśnie jest ta dziesiątka buław mówiąca: o matko, jak mnie głowa boli, oj daj spokój, to może tableteczkę, tak, tak, kompresik, pewnie, jak możesz, proszę cię, o matko, jak mnie głowa boli. No ale finansowo też może być tak, że przestrzelicie, słuchajcie. Wiecie, e, nie dzielcie skóry na niedźwiedziu, to jest dla was ostrzeżenie. Bo to, że wy z kimś się dogadacie, że macie jakąś fajną umowę, to wy a konto już będziecie celebrować te, to wydarzenie, te przyszłe, przyszły kapitał na przykład. Może być tak, że ktoś wam się oświadczy. Od razu radość, od razu e, stawiam wszystkim kolejkę, nie? Tak, a potem przyjdzie rachunek, że ty się w garażu schowasz, żeby e, potem cię nie znaleźli, jak przyjdzie do płacenia za ten rachunek, nie? No dobrze. A co w takim razie wyzwaniem dla lwów w listopadzie? <laughs> Giermek kielichów. Ha! To jest jakaś szansa, jakaś okazja, jakaś możliwość, ale czemu wyzwaniem? Ale wiesz co, giermek kielichów to też jest bycie miłym. Czyli ja bym uważał z tym byciem miłym, bo to może ciebie naprawdę kosztować grubo, może dlatego wyzwanie, że w tym miesiącu bycie osobą yy, miłą wobec innych, tak jak powiedziałem, kolejka dla wszystkich na przykład, nie? Albo słuchaj, yy, dostałem podwyżkę, zamówiłem lodówkę. No tak, a z czego zapłacimy rachunki do końca miesiąca? A z czego żarcie kupimy? O rany, nie pomyślałem. No i właśnie, i tutaj ja bym bardziej się w ten, w ten ton sugerował tutaj, że żeby uważać, nie? Że ja rozumiem, że wy możecie się cieszyć i macie ku temu powody, ale nie traćcie po prostu rozsądku. Co wam pomoże lub przeszkodzi? Ósemka buław. Ja myślę, że przeszkodzi. Bo ósemka buław to jest tak właśnie, że wy chcecie być mili dla jak największej grupy osób. Jak najwięcej. Zobacz, ósemka buław, ile tu się dzieje. Ile tu się dzieje, co wy będziecie wyprawiać, e, celebrując, że tak powiem, tę okazję, tę możliwość. Ja nie, nie wnikam, co to była ta trójka monet. Dokładnie, no bo to wiadomo, czytanie ogólne, ale ładnie wam to wejdzie, że tak powiem, w humorek, że lew postanowi aż tak popłynąć.
Co będzie podstawą miesiąca? Królowa monet. Królowa monet jest, to jest w ogóle osoba ze znaków ziemskich, ale to nie o to chodzi. Królowa monet jest osobą, która idealnie kontroluje swoje finanse. Idealnie kontroluje swoje zachowania. Ona najpierw się zastanowi, co warto, a co nie warto i jeżeli uzna, że okej, stać mnie na takie przybalowanie, no to idę. Stać mnie na to, żeby y, na przykład zafundować pizzę, no nie wiem, tam sąsiadom <laughs> chociażby, to proszę bardzo, nie? Y, Ale królowa monet nigdy nie traci kontroli nad swoimi wydatkami. Nigdy nie traci kontroli nad tym, co robi. Ja nie mówię, żeby tam kompletnie jakoś tak na sztywniaka. Nie, to nie o to chodzi. W końcu w życiu też należy jakby odreagować, nie? Ale to uważajcie, bo lwy mogą mieć właśnie tendencję do prze- przestrzelenia w temacie. Co odejdzie do przeszłości? E, karta sądu. O la la. E, no właśnie i słuchajcie. To by mi sugerowało jeszcze jedną rzecz, przed którą was wcześniej ostrzegłem. Karta sądu odchodząca do przeszłości oznaczałaby, że ty na przykład świętujesz a konto, czyli dostałem pracę w tej i w tej firmie. A tu się nagle okaże, że ty już narobiłaś, narobiłeś długów na przykład, a konto pierwszej wypłaty, a się okaże, że nic z tego nie wyjdzie z tej roboty. Coś tu jest nie halo i wtedy dlatego by była dziesiątka buław, mówiąca, że lew nagle znajdzie się w bardzo trudnym położeniu. No bo sąd ostateczny, ten sąd tutaj, to jest karta mówiąca o tym, że byłeś w trudnej sytuacji, a teraz z niej wychodzisz. Tylko ona jest na pozycji odejdzie do przeszłości. Jakaś możliwość. Zobacz. Dlatego ja, ja cały czas tu powtarzam, nie trać zimnej krwi i kontroli. Bo ty w tym, tygo- w tym tygodniu, w tym miesiącu po prostu, ja rozumiem, że to jest powód do radości, jeżeli coś fajnego się uda. Ale tutaj jest tak jakby wpada ci coś w ręce, a ty już kompletnie odlatujesz. Co w takim razie w myślach, w planach? No ja myślę, że coś ekstra wesołego. No, czwórka mieczy, wesoły. E, czwórka mieczy wbrew pozorom może być wesoła, bo to jest karta uzdrowienia sytuacji. To jest karta mówiąca o tym na przykład, że miałem trudną sytuację finansową, ale się udało. Dostałam pracę, dostałem pracę, będzie pieniądz, no i będę mógł porządzić, będę mogła porządzić. Czwórka mieczy to też jest karta mówiąca, że na przykład się pogodzisz z kimś.
Tylko potem nagle coś znowu wyjdzie takiego. E, mogą być znowu zarzuty o trójkąt, że e, popatrzysz na kogoś znowu i znowu będzie zazdrość i znowu będzie gadanie. E, już się za kolejną babą ogląda. No widzisz, że nie mówiłam, nie mówiłam, no wierzyć takiemu. No. I znów problem. Okej, połowa miesiąca. Dziewiątka monet. No właśnie. E, tylko wiesz, w dziewiątce monet to jest trochę niebezpieczeństwo takie, że możesz chcieć pokazać, na ile cię stać. Czy to finansowo, e, wiesz, popisać się. O, ja, mnie tu stać na wiele, nie? E, albo ja już jestem panem sytuacji, już, no uważaj. E, no dobrze. Lew jako osoba w tym miesiącu. Tak, tu i teraz. E, wejście we flirty, puszczanie oczka. E, co jeszcze? Tak jak powiedziałem, nie zastanawiasz się nad tym, czy zapłacisz rachunki, czy coś, albo czy ta umowa już jest wiążąca. To może być na, naprawdę obietnica tylko. A lew od razu sobie pomyśli, no to jak, jak już mi powiedział, że mnie zatrudni, to mnie zatrudni. E, wydasz wszystkie pieniądze, idziesz do roboty, a on ci mówi, wiesz co, rozmyśliłem się, no w końcu co nie na papierze, to już e, na gębę to ci żaden urząd nie przyjmie, nie? Tematu. E, dlatego tu jest pokazane, że to jest karta mówiąca wyraźnie, że ty jako osoba w tym miesiącu będziesz żyć chwilą. I to będzie naj, najbardziej niebezpieczne dla ciebie. E, no dobrze, otoczenie wobec lwów. Dziesiątka monet. Karta rodziny, karta stabilności. E, karta mówiąca o tym, że to jest satysfakcja, to jest zadowolenie, to jest karta mówiąca o tym, że jest jakieś takie poczucie bezpiecznego życia codziennego, nie? No może ci ktoś coś takiego zadeklaruje, albo może być tak, że yy, pogodzisz się z kimś. O, wracam wreszcie, z rodziną się dogadałem, nie? E, dosłownie e, pójdziesz przyświętować, wracasz pijany do domu, a akurat traf chciał, pach. E, ex przyszła i, i zobaczyła ciebie takiego naprutego, no i po temacie, nie? No to takie właśnie coś w tym miesiącu. E, dla, dla lwów nadzieje, obawy. Tak, rycerz buław. Ja myślę, że nadzieja. To jest kwestia, żeby robić, żeby działać, aby naprzód, nie? Hajda przed siebie. E, no okej. Koniec miesiąca.
Szóstka mieczy. A z końcem miesiąca to wy będziecie wtedy ratować sytuację. Bo to jest karta wychodzenia z problemów. To jest karta mówiąca o tym, że lew będzie szukał drogi. Mm, oby nie na, skró- na skróty, bo na skróty zawsze dużo dłużej to trwa. Ale będziesz szukał drogi właśnie wyjścia z tego, z tego skompromitowania się, mówiąc wprost. No dobrze. Giermek kielichów w listopadzie u osób spod znaku lwa. Dlaczego jest tutaj giermek kielichów wyzwanie? Ano dlatego, że jest piątka kielichów. Czyli było coś, co jednak budziło twój niepokój, twoją tęsknotę za kimś z przeszłości. Było coś, co nie doceniałaś, nie doceniałeś i siedziało to w tobie właśnie na przykład, tak jak mówiłem, że nie interesuje ciebie, co się dzieje tutaj, ciebie interesuje, że nie masz pracy, no nie? Trafia ci się szansa, że dostajesz tą pracę, ofertę pracy. No i myślisz, rozmowa ci dobrze poszła, to cię na pewno przyjmą. Dlatego wyzwaniem jest szansa, ale też i bycie miłym. Bo może być tak, że ty postanawiasz, dotychczas na przykład postrzegano ciebie, że sobie nie radzisz. Nagle dostajesz takiego chwilowego wiatru w żagle i tak ciebie ponosi, że no przeginasz autentycznie. E, ósemka buław ma tobie pomóc lub przeszkodzić. Dlaczego? No bo jest arcykapłan. To jest karta jakichś zasad, odpowiedzialności. Hmm. Czyli widzisz, zamiast e, wykazać się jakimś rozsądkiem, jakąś odpowiedzialnością, e, na przykład uwzględnić, jaka jest procedura, zainteresować się tym. Jeżeli to jest kwestia e, pogodzenia się z kimś, no to wykazania się rozsądkiem, to ciebie kompletnie odlecisz. Ciebie kompletnie poniesie w tym momencie. Temperamencik lwi, proszę państwa. Królowa monet, podstawą miesiąca. Dlaczego? No bo jest as kielichów, no widzisz. Czyli to może być tak, że trafia ci się na przykład, e, przyjęli mnie do fajnej roboty, e, albo słuchaj, e, e, upatrzyłem sobie fajne auto, obiecał mi, że mi odłoży ten samochód, że powie innym klientom, że go nie sprzeda. No i już tu się zacznie cyrk wokół tematu.
Dlatego jest dla ciebie ostrzeżenie. Ty masz być jak ta królowa monet. Ty masz być osobą odpowiedzialną. Nie daj się w tym miesiącu ponieść emocjom i działać tu i teraz na tę chwilę. Dlaczego jest, dlaczego jest yy, sąd odchodzący do przeszłości? Czyli był już moment, że poczułeś, że dostajesz skrzydeł. Ja wiem, jak to brzmi. Lew, skrzydeł, może zaraz Pegazu, Pegaza z niego zrób, nie? Tylko że to w sumie z głową lwa dziwne by był. E, no ale w każdym bądź razie, dlaczego sąd odchodzi do przeszłości? Czyli coś, co miało tchnąć w ciebie tą nową energię życiową, nagle się okazuje, że no sorry, przepadło. Widzisz? Siódemka mieczy. Albo ty sam siebie oszukasz pod tym względem, albo będzie tak, że ktoś będzie wobec ciebie nie do końca... No wiesz, bo może być tak, że tak jak powiedziałem, kwestia pracy, kwestia na przykład kupna auta. Sprzedawca powie, no dobra, no to już odłożę ten samochód, niech sobie stoi, jak pan przyjdzie, a po chwili przychodzi inny klient, kupuje to auto, no bo ma pieniądze przy sobie i, i sorry, i to może być twoje poczucie oszukania. Ale może być też tak, że ty sama siebie, sam siebie oszukasz co do czegoś. No i będzie lipa. Czwórka mieczy, czwórka mieczy, czyli uzdrowienie sytuacji. Nareszcie będzie wszystko na prostej. Yy, pogodzenie się z kimś. No i ty masz to w myślach, w planach. Dlaczego? No, królowa buław. Yy, mogły być zarzuty o to, że ktoś ma kochankę na przykład. Mogło być tak, że e, chciałeś, chciałaś, żebyśmy byli, w sensie nie ja, <laughs> ale, ale żebyście wy byli parą małżeńską, a to jest osoba, która jest w wolnej relacji. Królowa buław to też jest energia lwa, autentycznie lwa, buławowa, nie? No to tu temperamencik zadziała. Dziewiątka monet w połowie miesiąca, dlaczego? No bo siódemka monet, widzisz, to jest karta mówiąca o tym, że zamiast poczekać, jakie to coś wyda owoce, konkrety, to ty będziesz chciała, chciał już udowodnić wszystkim, jak panujesz nad sytuacją. Ile masz pieniędzy, jak sobie doskonale w życiu radzisz, yy, jakie to czadowe auto kupujesz, albo dom i w ogóle, a to wszystko jest patykiem po wodzie. Dlatego ten rozkład jest dla ciebie ostrzeżeniem. To nie jest tak, że słuchaj, ktoś ciebie ładnie potraktuje i ty masz już się bać i w każdym e, widzieć złoczyńcy, nie? E, to nie o to chodzi. Tu chodzi o to, żeby opanować swój temperament i opanować swoje, jakby, e, jak ktoś ci coś obieca, to ty nie lataj potem i nie trąb po całym osiedlu przynajmniej, że słuchajcie, to, to i to. No nie, dopiero jak będą konkrety, a nie, że ktoś ci coś obiecał. Czyli on obiecał, że mm, powiedział, że mnie kocha i już latasz dookoła i trąbisz, że będziecie małżeństwem, bo powiedział, że cię kocha. No to żebyś się nie zdziwiła, nie zdziwił. E, no dobrze, Giermek buław, lew jako osoba. Hmm, Giermek kielichów, to jest to tutaj. E, czyli trafia ci się jakaś szansa, jakaś możliwość, nie? Ale ty już się nie zastanawiasz, żeby to w sposób taki na chłodno do końca doprowadzić. Nie, nie. Ty od razu wyskakujesz z euforią i już działasz, nie? Znaczy działasz w sensie takim <laughs> świętujesz. E, no dobrze, dziesiątka monet. Dziesiątka monet w otoczeniu. No chyba że się okaże, że e, wy poznajecie kogoś, kto ma rodzinę, a wam się wydaje, że to jest osoba wolna. No też może tak być. No, Rydwan. Mm. Może się okazać, że rodzinka ciebie przytemperuje. Eee, co jeszcze? Mm, no bo rydwan, no to może, może być przyjazd rodziny na przykład. Albo że ro- trzeba będzie rodzinę za, jakby to powiedzieć, jedziesz do mamy, jedziesz do, do wujka e, prosić o pożyczkę, bo żeś wszystkie pieniądze prze, no już sobie sam dopowiedz. W każdym bądź razie jest kwestia taka, że no proszę cię, przynajmniej opanuj w tym miesiącu, no widzisz, ósemka buław i trójka monet się odwróciły. A zobacz, co masz tutaj. Ósemkę, mo, e, ósemkę buław, a trójka monet była w przełożeniu. Jako powód twojego świętowania. Albo też i powód, że dogadałaś się z kimś, dogadałeś, a potem wracają problemy z zarzutami, na przykład o to, że ktoś spojrzał namiętnie na kogoś jeszcze i koniec kontaktów, zerwana cała umowa. No, to już sobie wyobraź. E, szóstka mieczy, koniec miesiąca, czyli ty ratujesz swój tyłek, ratujesz się z sytuacji na przykład problemów finansowych. Może być tak, że faktycznie, no oby nie było tak, że dostajesz jakieś pieniądze, premia, nie? Ty już się czujesz tutaj FIFA Rafa Idziesz świętować i cię okradną. Bo po pijaku żeś ze wszystkimi pieniędzmi gdzieś tam e, zasnęła, zasnął, nie? No też, a jak? No trzeba i takie warianty brać pod uwagę. E, szóstka mieczy na koniec miesiąca, no i potem problem. No, rycerz kielichów. Latanie poproszonym. Pomóż, pomóż. Chodź, wygadaj. Ja muszę się komuś wygadać, bo mam problem. No. Oby nie. Także sorry Winnetou, chyba trzeba w tym miesiącu naprawdę wykazać się jakąś taką roztropnością. I jeżeli pojawia się szansa, że mm, trafia ci się coś naprawdę fajnego, to przyjmij to naprawdę na chłodno, ale nie dlatego, że ja ciebie chcę pozbawić powodu do radości, ale bo może to być po prostu za szybko, za wcześnie, wiesz? Dziękuję.